Cześć kochani, witajcie w kolejnym dniu Vlogmasu. Zaczniemy sobie od małego haulu zakupowego.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a
Tak jak widzieliście wczoraj, byłam z Anią w poszukiwaniu paru prezentów świątecznych. Nasza wizyta w promenadzie, bo akurat tam byłyśmy, zakończyła się, można powiedzieć, tak pół na pół fiaskiem. W T K Maxxie było dużo fajnych rzeczy, ale jak zobaczyłam te kolejki, to szlak mnie trafia. Ja nie wiem, od pierwszego grudnia mam wrażenie, albo nawet od końca listopada już jest tam tłum. No nie da się wystać w tych kolejkach i nam się udało tak naprawdę dlatego, że Ania stanęła w tej kolejce wcześniej i ja do niej doszłam, mimo że jeszcze chciałam sobie poglądać parę rzeczy, ale wiedziałyśmy, że jak jeszcze tam zostaniemy, to już ta kolejka się nigdy nie zmniejszy, tylko będzie jeszcze dłuższa. Byłyśmy w T K Maxxie, byłyśmy w H i M-ie. W H i M-ie chciałam popatrzeć na swetry, bo bardzo lubię tam swetry, chociaż no umówmy się, to nie jest jakaś super jakość. Ja myślałam o tym, żeby sobie kupić jakiś fajny, dobry sweter, nie wiem, kaszmirowy. Jestem w poszukiwaniu, ale z drugiej strony naprawdę te rzeczy mi się tam podobają. W H i M-ie też oczywiście są takie kaszmirowe. Jest jeden piękny kaszmirowy sweter. Zresztą zostawię Wam linka pod spodem, bo wiem, że często się o te linki pytacie, a ja nie zawsze pamiętam o nich. Ale teraz Wam na pewno dodam z tymi wszystkimi rzeczami, które Wam pokażę i z rzeczami, które mi się podobają i które chciałam sobie w ogóle tam kupić, ale akurat stacjonarnie nie udało mi się ich nigdzie znaleźć. Zresztą pytałam się pani, pani powiedziała, że w zasadzie te kaszmirowe rzeczy, czy te takie premium często są w paru sztukach, w paru sklepach i generalnie nastawiają się na sprzedaż online. Dlatego nie kupiłam nic takiego wysokiej, powiedzmy, jakości, ale nadal bardzo fajne rzeczy. Pierwszy sweter to ten, który mam dzisiaj na sobie. To jest sweter, który był na przecenie, bo tam jest w ogóle ten dział przecen i stacjonarnie, i online również. Na przecenie ten sweter był za siedemdziesiąt złotych, jeżeli dobrze pamiętam. Zaraz zresztą mam rachunek, to Wam pokażę. Ten sweter mi się bardzo podoba, bo a ma piękny kolor, jest luźniejszy. Na tej przecenie nie zawsze są wszystkie rozmiary, to jest akurat M K, trochę większy, oversize'owy, ale krótszy, więc mam wrażenie, że jakoś tak nie, mnie nie przytłacza. Dzisiaj mam go do jeansów, będę się przebierać, bo w ogóle dzisiaj idę na jasełka i będę musiała stanąć też na kiermaszu świątecznym, bo tam się zapisałam. No tam z tymi rodzicami jest zawsze problem, nie każdemu się chce stanąć, ale ja też nie chciałam się tak wyłamywać, więc będę trzydzieści minut stała i sprzedawała jakieś <laughs> ozdoby świąteczne. W każdym razie, wracając do tego haulu, ten sweter jest bardzo wygodny, nie drapie, jest dobrze wykonany, oczywiście do pierwszego prania albo i nie, zobaczymy. Bardzo mi się podoba kolor.
Krój zakrywa to, co ma zakryć, do spodni, do spódnicy, nawet do jakiejś takiej kwiatowej spódniczki. Podobają mi się te faktury, można tak połączyć cięższą fakturę z takim swetrem grubszym do lekkiej sukieneczki, spódniczki, do plisowanej spódnicy też zresztą plisowaną spódnicę taką mam granatową, pudrowo-różową z koronką, która Wam się bardzo podoba, ale niestety już jej nie ma, bo szukałam jej, także ten sweter kupiłam dla siebie. Następnie na tym dziale przecen znalazłam parę, znaczy w zasadzie to wiecie co, wszystko mam z działu przecen i mam zamiar się tam jeszcze wybrać, bo fajne są swetry. Fa-, swetry, może bluzeczki nie zawsze, to zależy. Czasami są takie jakieś jasne, białe koszule, takie cieńsze rzeczy, mam wrażenie, że z tego H i M są fajniejsze niż basiki, bo te basiki, znaczy zależy jakie, bo jest tam taka jedna bawełna, gdzie te basiki są spoko, ale generalnie to mi się podobają zazwyczaj swetry, spodnie, spódnice, sukienki. Można naprawdę coś tam fajnego znaleźć, ale to już chyba się powtarzam w tym filmie, mam wrażenie. Buszując w swetrach, kurtkach, dresach, natknęłam się na taki dział z akcesoriami i stwierdziłam, że dokupię bardzo fajne dodatki do prezentów, że to mogą być naprawdę super podarki do tych wszystkich zestawów, które tam będę kolekcjonować, albo do zwykłych prezentów, które mam dla moich bliskich i też Wam będę pokazywać mniej więcej co i jak. I tak, pierwsza rzecz, którą znalazłam, to jest rzecz dla mnie i to była jedyna taka chusto apaszka, bo tak to bym ją wzięła dla wszystkich. E, kosztowała osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli chodzi o te przeceny w H i M, to trzeba uważać, dlatego że czasami jak patrzymy na oryginalną cenę, to okazuje się, że jest obniżone tylko o złotówkę. Natomiast to kosztowało trzydzieści złotych, przecenione na osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie sądzę, żebym zapłaciła za to trzydzieści złotych w oryginalnej cenie. To jest taka gumka, która najfajniej moim zdaniem wygląda na jakimś koczku. No ja teraz sobie może koczka nie zrobię, chyba że jakiś taki wysoki. I zobaczcie, możemy to zawiązać na kokardę, możemy to puścić tak jak jest. Kolor też mi się podoba, jest taki inny, do beżu. Świetnie pasuje. I nie tylko. Oczywiście myślę, że to można też nawet do jakiejś torebki sobie przywiązać. Ale ja to wzięłam jako gumkę. Kokarda na lato, na zimę. No teraz jest taka moda na te wszystkie scrunchie, na te gumki, wielkie opaski. A jeżeli mówimy już o opasce, to znalazłam taką pudrowo-różową opaskę za piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Wydaje mi się, że jak na te wszystkie sieciówki, to cena jest całkiem ok. Ona kosztowała również trzydzieści złotych. Jest pudrowo-różowa. Szczerze to chyba raczej bardziej ją wzięłam z myślą o moich dzieciach, bo ja nie wiem, czy mi pasuje taki styl. Chociaż do tych moich włosów może coś, coś innego. Zobaczymy. Pamiętam, że ostatnim razem Wam mówiłam, że jakoś się nie mogę zupełnie przekonać do tych grubych opasek. No i proszę.
Wzięłam taką dla siebie, znaczy dla siebie, właśnie nie wiem dla kogo to wzięłam. Zobaczymy, nie wiem, czy myślicie, że mi pasuje. Dajcie znać. Może i tak. Nie wiem. Znalazłam też cudowną apaszkę za dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, przecenioną z czterdziestu złotych. Wzór mi się podoba niezwykle. Uważam, że jest fantastyczny. W ogóle przypomina mi drogich designerów. Zobaczcie. Jest taka plisowana ta apaszka i ona może być jako apaszka na głowę. Można tutaj nawet taki supełek zawiązać albo tak ją nałożyć. O. Lub też jako zwykła apaszka, jako taka przywieszka do torebki. Nawet myślę, że można ją obwinąć rączki. Wzór jest super i myślę, że też będzie stanowiła fajny dodatek. Tak się właśnie zastanawiam, czy by nie dokupić tych apaszek, ale to może już online, chociaż w H i M akurat nie było takich <laughs> kolejek, muszę przyznać. I za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć również to samo. Yy, ona kosztowała akurat trzydzieści złotych. Też kolor bardzo interesujący. Sama chętnie bym sobie wszystkie zostawiła, więc może jeszcze się tam wybiorę. Myślę, że takie apaszki stanowią naprawdę ciekawy dodatek. Jakieś marynarki, do swetra, no, na rękę. Można sobie tam pokombinować. To są na razie wszystkie akcesoria, które kupiłam. Na przecenie znalazłam również taki sweter. Pomyślicie, że jest identyczny, ale nie jest. On kosztował czterdzieści dziewięćdziesiąt dziewięć, przeceniony z siedemdziesięciu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Również M K, bo tak jak Wam wspominałam, na tej promocji już... Znaczy były eski, ale takie kolory nie za bardzo. Ten sweter jest mniej więcej o takim samym kroju, ma trochę więcej pudrowego różu w sobie. Jest delikatnie z innego materiału, nie jest taki gruby. Ja mam taki szary sweter, on się już niestety nie nadaje do noszenia. Bardzo podobny. Wydaje mi się, że... A może to jest ten sam rodzaj. Nie wiem, wszystko Wam zostawię pod spodem, to sobie będziecie mogli wejść. Natomiast jeżeli chodzi o te swetry, to one bardzo fajnie leżą. One właśnie świetnie się sprawdzają do takich krótszych spódniczek, które ja mam. Te na przykład z trzysta trzy Avenue albo do jeansów, do czarnych spodni, do skórzanych spodni z ekoskóry, albo jakichś tam bardziej błyszczących, beżowych, do białych również, do plisowanych spódnic, do jeansowych spódniczek, do jeansów i do leginsów, do kozaków. Dlatego stwierdziłam, że jeżeli one są na przecenie, to czemu nie? czterdzieści dziewięćdziesiąt dziewięć, ups, spada mi torba.
Dla mnie bomba. Wzięłam jeszcze taki jeden sweter. Pomyślałam sobie, że znowu może być fajnym dodatkiem do jakiegoś prezentu. To jest X S S pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt dziewięć. Chociaż też mi się podoba, nie ukrywam. No ale to już byłoby chyba trochę za dużo. To jest taka bardziej swetrowa bluza z kapturem. Troczki. Fajnie to jest wykonane. Zobaczcie. Trochę luźniejsze. To jest co prawda S K X S K. Kosztowało pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt dziewięć, przecenione ze stu dwudziestu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Jednak to mi nie wygląda na S K. To jest w ogóle większe niż M K, którą ja mam, bo to też jest M K też na przecenie. I ten sweter, tak jak Wam wspominałam przed chwilą, też M K. Że może właśnie będzie dla kogoś moich bliskich jako dodatek do prezentu. Myślę, że jakiś fajny kosmetyk, sweter, taka apaszka, to będzie całkiem w porządku. Oczywiście ta apaszka akurat do tego typu swetra nie pasuje, bo on jest sportowy, no ale jakieś inne okazje. Jest taka jedna osoba w mojej rodzinie, której bardzo dobrze w takim kolorze, że prawdopodobnie tak się to skończy, ale jeszcze się wybiorę do H i M-u. Właśnie może zadzwonię do Karoliny i z Karolą pójdziemy. Karola też lubi H i M. Także zobaczymy, zobaczymy. No i T K Maxx. W tym T K Maxxie głównie poszłam po te prezenty dla Ani córeczki, ponieważ idziemy do niej na urodziny i ona bardzo lubi i zbiera, jak to się nazywa, poczekajcie, Sylvanian Families, takie króliczki. To jest podobno świetnie wykonane i rzeczywiście to jest świetnie wykonane. To może nie jest takie najtańsze, jak patrzę na te wszystkie inne ludziki, bo to w sumie takie są maluchy, dodatki. To jest jakaś króliczka wiolonczelistka. Wiolonczela, nuty. Tak, tu są kurcze nuty prawdziwe, słuchajcie, taki stojaczek. Bardzo fajnie to wygląda. O, tak Wam pokażę, że będziecie to widzieć o wiele lepiej. To kosztowało czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i do tego jeszcze znalazłam za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć taką fontannę, taki jakby plac zabaw. Tak, fontanna z karuzelą, ze zjeżdżalnią. O, tak to wygląda. I niestety jest takie delikatnie otwarte. Ale może Wam coś tu pokażę. Zastanawiam się, czy tu jest ten króliczek, ale chyba nie ma go. To jest chyba stricte tylko ten plac zabaw karuzela. Także nie będę tego rozpakowywać. Niech się mała cieszy. Jeszcze mam tą Tak jak Wam pokazywałam już wcześniej, książeczkę z Barbie. Może tam jeszcze jakąś kolorowankę jej dorzucę, zobaczymy. Że ten prezent już mam załatwiony. Dla synka Ani też wzięłam taki drobiazg, szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest taka kula do kąpieli NASA i w środku, jak właśnie wsadzić tą kulę do kąpieli, to jest tam taki jakiś kosmita czy co. Nie wiem. I w ostatniej chwili znalazłam coś super, co mi się bardzo podoba. Zaraz zobaczymy, czy to będzie rzeczywiście pasowało do mojej małej łazienki. Mam taką szczotkę srebrną i to mnie tak denerwuje, bo po jakimś czasie ona zaczyna tutaj dookoła rdzewieć. No i to nie wygląda estetycznie. I jestem zniesmaczona dosłownie tym, że muszę co chwilę je wymieniać, dlatego zdecydowałam się na taką szklaną. Co prawda tutaj też jest ten metal. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale tak jak sobie na nią patrzę, to myślę, że ten vibe mi podpasuje. siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No, myślałam o srebrnym, no ale uważam, że to nie jest złe. Także to są te moje wszystkie zakupy, które chciałam Wam pokazać. A teraz otworzymy sobie kalendarz adwentowy do Magdy. Dobrze, mamy tutaj co? Czternastkę. Czternastka jest, moi kochani. Dziewiętnastka. Czternastka. Uuu. Cóż to może być? Jeszcze muszę sobie paznokcie w ogóle zrobić. Zastanawiam się, <laughs> oj, zastanawiam się jakie. Bo ostatnio miałam cały czas czerwone. Może coś innego. Może jakieś ciemniejsze. Wydaje mi się, że mam za krótkie, żeby sobie zrobić Frencha. Dajcie znać, szukam jakichś inspiracji paznokciowych. Ale to jest zapakowane. O rany, jest karteczka? Nie ma karteczki. Chyba że w środku coś jest. A to jest właśnie chyba w ogóle z tego notesu te wszystkie karteczki. Madzia napisała. Jakie słodkie, jak pies z kotem. Już wiem, kto przejmie ten notesik. Mhm. Zgadnijcie. To jest w ogóle taka przyjemność otwieranie tych kalendarzy. Od Magdy oczywiście, ale najbardziej od mojej córeczki. I za każdym razem jak otwieram rano to okienko, to mam łzy w oczach. Zdarzyło mi się parę razy popłakać, że są takie kochane rady. I oczywiście już mam wszystko na sobie. Kolczyki dzisiaj, ponieważ idę na te jasełka. I tak się ustroiłam. Do tego mam tą bransoletkę. Jeszcze mam taki czoker, który też planuję założyć, także dzisiaj będę elegancka i będę z dumą nosiła Piękne prezenty od mojej córeczki. Właśnie patrzę na tą szczotkę i myślę, że wygląda to całkiem fajnie. Ja tutaj mam takie dodatki, jak już Wam pokazywałam, z białym. Także myślę, że nie jest źle, a tamta idzie do utylizacji. Moja ostatnia przegryzka i lecę na jasełka. Zaraz będę się szykować, tylko zjem. Dzisiaj sobie zrobiłam taką kanapkę z awokado, a w zasadzie trzy, <laughs> jak widzicie. Do awokado dodałam cytryny i soli, a ten chleb jest z jagodami goi i jakimiś tam ziarnami, do tego pomidorek. I będzie pysznie. To tyle na dziś. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i do jutra. Pa, pa!